Do wczoraj w tym miejscu kończyła się droga. Zamiast przyjazdu znaki, barierki i konieczność skorzystania z objazdu. Przeprawa w Boboluszkach, uszkodzona przez powódź, na długo wypadła z codziennego życia mieszkańców. Teraz wszystko wraca do normy.
piętnaście dwadzieścia kilometrów jest. Bo czy tak w koło, czy... Bo, bo trzeba było nie jechać, bo Branice zamek też był zalany.
Bo ten most to nie tylko lokalna przeprawa, to ważny punkt na mapie przygranicznej komunikacji. Korzystają z niego między innymi osoby pracujące po czeskiej stronie.
Tak, dla ludzi pracujących w Czechach to był mocny punkt. I zaopatrujących się tutaj u nas w Branicach.
Musieli nadrabiać kilometry, a wiadomo, to się łączy z kosztami dojazdu do pracy, prawda? A teraz mają prościutko, zadowoleni jeżdżą nadal.
Na ponowne otwarcie mostu czekali także nasi południowi sąsiedzi. Dla wielu Czechów to najkrótsza droga na zakupy po polskiej stronie granicy.
Tím novým, no, pojedem tam dozadu. A přes Bobolusky.
Super ten most.
A teraz ten nowy?
No. Ten nowy jest super. To długo to było zawrzene.
Odbudowa mostu była możliwa dzięki konkretnemu wsparciu finansowemu. Powiat Głubczycki otrzymał na ten cel pięć milionów złotych od samorządu województwa wielkopolskiego.
Dla nas to jest ogromna przyjemność, że mogliśmy pomóc, że stać nas było na to, żeby, żeby taki solidarnościowy gest wykonać i, i, i to po prostu cieszy.
dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty rok to rok, kiedy odczuwaliśmy naprawdę dużą solidarność i to, że nie zostawiliśmy, nie zostaliśmy zostawieni sobie, ale też nie zostawiliśmy nikogo w naszym województwie samemu sobie.
Samorządy podkreślają, że choć wiele udało się już odbudować, to pracy wciąż nie brakuje.
Już kończymy kolejny most, na który otrzymaliśmy wsparcie z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, dzięki też pani wojewodzie, most w Dobieszowie. Kolejne mosty będą realizowane w przyszłym roku.
W środę podpisano również umowę na remont dwóch dróg w powiecie głubczyckim. Chodzi o fragmenty drogi wojewódzkiej numer czterysta dziewiętnaście między Branicami a Republiką Czeską oraz drogę gminną w Chomiąży. A tymczasem most w Boboluszkach znów łączy oba brzegi Opawy i codzienne sprawy mieszkańców. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.